Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla. Dzisiaj ostatni odcineczek ze żniw. Yy, żniwa owsa. Koniec żniw yy, tegorocznych. Yy, stoimy w tym samym miejscu, gdzie kończyliśmy poprzedni odcineczek. Yy, tam jest zetorek, tylko się wysypałem, cała przyczepka jest jeszcze trochę na tej drugiej. Tak więc cały zestaw na sto procent będzie z tego pola już. No, z te, no dobra, z tego może nie. No, ale dzisiaj plan jest taki, żeby skończyć żniwa i może zacząć jeszcze prasowanie. Nie wiem, zobaczymy. Na samym początku możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo wspiera i motywuje do dalszej pracy, a ja już wchodzę do klasika i ogółem całe te możemy e, zaczynać robotkę. Dobra. A, klasik dostał. Okej, no i jedziemy. Mm, no. Na samym począteczku odcineczka chciałbym wam no, podziękować za wyświetlenia pod poprzednim odcineczkiem z Odżula. No bo tak jak od, od, odcinki były regularnie, a wyświetlenia były takie mid, bym powiedział, no to tak. Poprzedni odcineczek bardzo fajnie e, wyglądał. Bardzo fajne wyświetleń, wyświetlenia zrobił, bo w dwadzieścia cztery godziny zrobił e, sto sześćdziesiąt wyświetleń. Tak więc no bardzo fajnie to wyglądało i ja się cieszę. No, ogólnie e, widzicie więcej pieniędzy na koncie. Sprzedałem talerzówkę. Yy, no i w sumie to tyle. Sprzedałem talerzówkę za pięć tysięcy? No, pięć tysięcy. Za talerzóweczkę sprzedaną. Eee, mówiłem wam na poprzednim odcineczku, że będę właśnie chciał sprzedać talerzówkę. Talerzówkę już sprzedałem. Zanim będziemy talerzować i robić jakąkolwiek uprawkę, to jeszcze trochę minie. Eee, no dobra, może aż tak dużo nie, ale no trochę na pewno, bo no dzisiaj kończymy żniwka, e, następny odcinek będzie prasowanie, wtedy będzie zbieranie słomy, e, no i wtedy gnojówka, obornik, e, wiadomo, trzeba będzie dać. No i dopiero jak damy obornik i gnojówkę, to wtedy e, będzie talerzowanie, a bardziej orka tych pól, co będą szły pod rzepak. Mm, będą orki pod rzepak i uprawka o, od razu.
A wtedy, e, jak będzie rzepak już posiany, no to będzie talerzowanie, e, reszty pól. No bo myślę, że następny sezon też będzie owsem obsiane. Tylko po prostu pola się będą zmieniać, wiecie, o co chodzi. Tylko nie wiem, czy to tak wyjdzie idealnie, że wszystko będzie. No fajnie by było, nie? Ale zobaczę. Bo rzepaku teoretycznie, kurczę, aż tak dużo siać. Tak jak teraz. Nie wiem, jak ze słomą będzie. Ale w sumie będę miał zapas słomy, a słomy nie będę sprzedawał. Dobra, nie martwię się o to. Czyli tyle, ile mamy owsa, tyle będzie rzepaku. Kurde. No to trochę jednak jest. Co by nie patrzeć, bo te tutaj e, trzy poletka. W sensie no te dwa, e, tamte dwa, czyli cztery pola. Już. E, I to koło domu pole jedno. Tak więc mamy no dosyć sporo rzepaku na następny sezon. Mniej owsa, ale wiecie, na spokojnie. Będzie git. No. E, za chwilę będziemy mieli to poletko już skoszone. Możecie się zapytać może dlaczego e, nie, nie skosiłem tego pola na, e, przed odcinkiem po prostu. Ano mówię wam, że nie skosiłem tego pola przed odcinkiem, dlatego że mm, za mało żniw by było, według mnie, bo bardzo y, szybciutko idą te żniwa z Claasem. No, co widać naprawdę, bo no cztery odcinki, tak? No niby tyle samo miałem e, z Bizonem, ale patrzmy na to, że Bizonem kosiłem jeszcze poza odcinkami e, i nie było tyle kawałków, ż- jakby żniwa Bizonem. Bo przecież e, ja podokupywałem trochę. No jest na pewno jedno pole dokupione. Ale to, czy to wszystko? Nie wiem. Możliwe, że tak. Ale zobaczymy. Nie no, czekajcie. Muszę pomyśleć. To jest chyba jedyne pole, bo dokupywałem to. Yy, plus dokupywałem łąkę. Tak więc tak. To jest yy, jedyne dokupione pole. A nie wiem, czy bizon na tym polu czasem nie kosił jeszcze.
Eee, no tak, bo w tamtym sezonie był rzepak, a w tamtym sezonie nie mieliśmy klasa, czyli że Bizon kosił tyle samo. Tyle samo odcinków. No tyle samo odcinków, no ale jeden odcinek to tam nie wiem ile było. Kilka minut dosłownie. Tak samo tutaj mamy jedno poletko sześć minut skoszone, no do tych dwudziestu na sto procent będziemy mieli wszystko skoszone. A to tak długo nam zajmie tylko dlatego, że tyle musimy przejeżdżać. Tak naprawdę. Że klasik jest y, wolny po prostu. Bo musimy y, teraz przejechać na tamto poletko koło domu. Co jak kosiliśmy rzepaki było. Mm, Wam mówiłem, że tam jest zielono jeszcze. Dobra. O, ładnie możesz złożyć sieczkarnię. W sensie założyć sieczkarnię. Yy, co nie będzie ona tak... Yy, ten. Tylko ten wózek blisko. Być wózka. Bo to tak kurczę, no. Niezbyt fajnie bym powiedział. Yy, no. pierwszego sierpnia. To się nic tutaj nie zmieniło. A, ogólnie następny odcineczek jaki będzie na kanale. O kurczę, lusterka mi działają. Ja mam lusterka włączone. Następny odcinek jaki będzie na kanale, no to będzie yy, specyficzny. Tak można powiedzieć, że z naszej grupki yy, ja, Matetek, Seba. Tylko Matetek się bawił póki co w te rzeczy. Mm, czyli yy, no. Save game. Wow, ale lekka, lekka ścinka była. Save game. Yy, no, będzie save yy, wydany przeze mnie. Będzie tylko, że w dwudziestce piątce. Tak. W dwudziestce piątce będzie save'ik wydany i mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie wyglądało. Mm, mogę wam powiedzieć, że na mapie Cybuchowo. Fajna mapka. Eee, no spoko, bo no, na tej mapie nie ma jakoś turbo dużo ee, save'ów. A mój nie jest najgorszy. Patrząc na moje umiejętności budowania, no to nie jest źle naprawdę. Maszynki też bardzo fajne dobrałem. Bardzo fajne modziki. No, ogólnie w planach miałem dzisiaj nagrywanie tego filmu i żeby, tak jak widzicie, ten film był ten save. No ale tak jak save'a już mam ogarniętego wszystko i mam go wydanego teoretycznie, tylko linka bym musiał dać do opisu. No i ponagrywać, ponagrywać no to do dziewiętnastej wiadomo, cztery minuty szybko by się wstawił na YouTube.
Ale mody. Y, linki do modów, bo no nie chcę robić czegoś takiego, że bez modów, że, save, że mody są poglądowe i save będzie wydany bez modów. No bo jednak też trochę mi zajęło ogarnięcie tych modów. No tak więc wiecie, to ja bym też stracił swój czas. Mm. No i chyba taka najważniejsza rzecz, no to to, że z modami będzie to lepiej wyglądało, nie? I też dużo osób szuka po prostu takich save'ów, gdzie yy, oj, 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 na swoją mapę jakąś daną, no powiedzmy, nie wiem, Cybuchowo, Szpakowo, jakakolwiek mapa do F S a. Gdzie tu, co ty robisz tu? Jakakolwiek mapa do F S a. Mm, no to wiecie, w większości nie chce mu się wtedy jeszcze ogarniać maszyn. Wiadomo, kilka maszyn może sobie ogarnąć. Nie? Bo na przykład niektóre maszyny nie będą mu się podobały. Albo coś takiego, no to sobie tam już może pozmieniać, nie? No ale większość osób chyba, jeżeli szuka save'a, no to szuka takiego, że wchodzi i gra. Tak można powiedzieć. Śmiało. No tak więc maszynki bardzo fajne, bo jako że jest to ta dwudziestka piątka, no to też nie ma turbo, nie wiadomo, e, ilu turbo fajnych modów. Tak więc dobór modów według mnie jak najbardziej spoko, bo jest to małe gospodarstwo. Tak można śmiało powiedzieć, że jest to małe gospodarstwo. Nie? No. A, już pamiętam, czego nie ogarnąłem w tym save'ie. Nie ogarnąłem... Yy, pól nie kupiłem. Tego akurat nie zrobiłem, ale to zrobię raczej. Bo dzisiaj jeszcze wejdę chyba zobaczyć, czy aby na pewno wszystko jest ogarnięte tak, jak to ma być. Bo jeżeli nie, no to wtedy save'a bym musiał. A w sumie i tak będę musiał wtedy wygrywać drugi raz. Ej, tak to mi się nie podoba. Dobra, tam dostaniecie bez pól. I tak każdy praktycznie kupuje swoje pola, to To tyle. No. I z tego save'a, jeżeli się pytacie, czy pojawi się jakaś seria, nie. Najprawdopodobniej nie, no bo póki co nie robię serii takiej jak tutaj, singielka żadnego fajnego. Eee, w Let's Playa nie chcę, mam timelapsy w dwudziestce piątce zamiast tego. Yy, a jeżeli chodzi o jakąś multiplayer, no to my póki co nie będziemy żadnej takiej serii prowadzić. Wiecie, jak pomoc jest potrzebna, to się wbija, a tak później, no i są plany na dwie na pewno serie. Mm, multiplayer, ale to jeszcze trochę czasu, nie wiem. Jedna na pewno się... Bardziej tak. Jedna może się pojawić jeszcze w tym roku, ale dwie na sto procent nie. Na sto procent nie będzie obydwóch tych serii w tych roku zaczętych. Bo w tym roku, tak szczerze, to ja wątpię, że my na przykład jedną z tych dwóch serii zaczniemy w ogóle budować. Yy, no, no bo co najważniejsze, no mapa, mody, budynki. Żeby nie było czegoś takiego, że Sobolewo, Sobolewo albo Szpakowo i sześćdziesiątka, trzydziestka i te Zetory od Kasztana. Yy, od Kasztana? Tak, od Kasztana, no dobrze mówię. No i te Zetory i to wszystko, co jest na serii. I budyneczki oczywiście te same, co u innych. <laughs> No bo to bez sensu jest. No. Tak więc yy, poczekamy trochę. Są naprawdę, no to będą dwie zarąbiste seryjki, ja już to wiem. Pomimo tego, że jeszcze nawet nie wiemy na jakiej mapie, jakie maszyny, ani nic. To ja już wiem, że to będą dwie naprawdę turbo fajne serie. Do pogrania, aż się będzie chciało. No i jeżeli ktoś się pyta, ile yy, odcinków będzie z Od Żula w dwudziestce dwójce, tutaj na tej seryjce, nie mam pojęcia. Póki będziecie to oglądać, będę to nagrywał. Taka jest prawda. Mi się fajnie tutaj gra. Na pewno jeszcze chcę się rozwinąć, bo za małe jest to gospodarstwo według mnie, żeby w tym momencie kończyć. Na modów nie ma takich, żeby e, przejść do dwudziestki piątki z tą serią.
No bo wątpię, żeby były dobrze zrobione wszystkie mody, które tutaj mam. Budynki, co najważniejsze. A w konwertowanie takie to mi się nie chce bawić, naprawdę. Kurde, mi jak dosyć spory wyszedł. Ale tego skoszę. No, nie chce mi się bawić w konwertowanie, to po pierwsze, po drugie bym musiał sobie to przypomnieć, jak to się robiło. No, no trochę nie ma się czasu. Yy, no tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, okej. Jedziemy. No musiałeś tutaj akurat słomę wywalić. Dobra. No i osiemnasta minuta i będzie po żniwach. Tak więc niestety. W sensie niestety, no trzeba się cieszyć, nie? Że się skończyło żniwa. No szybko to poszło, no. Ale to tak zawsze jest, że się czeka, czeka, a jak przyjdzie co do czego, no to raz, dwa i już po sprawie. No ale spoczko. Dobra, czekajcie, w sumie teraz się tak zastanawiam, że tutaj na tym polu yy, rok temu był rzepak chyba. Tak mi się coś wydaje. Coś tam sięgał głową w... Tak, głową w pamięć, co? Pamięcią wstecz. O. Pamięcią wstecz, no i coś mi się wydaje, że tutaj był rzepak. Przed owsem. Bo przecież miałem tak, że rzepak był siany, yy, że owiec był siany po rzepakach. To na sto procent. Że owsa siałem po rzepakach. Wiadomo, nie po wszystkich, bo ja miałem wtedy kilka upraw. Miałem chyba pszenicę, rzepak i jęczmień albo pszenżyto, coś takiego. Pszenżyto chyba. No, a w tym sezonie są też trzy, tylko że no pszenica to jest dla kur. Yy, bo nie chciało mi się yy, kupo-, no nie chcę kupować. Wiecie, jak mogę mieć swoje, no to lepiej mieć swoje, nie? Tak, to małe pole pszenicy, to tam owsa to by mi praktycznie nic nie dało, tak samo rzepaku. To bez sensu.
Dobra. O kurde, jedenaście. dwieście tutaj mam. No. Yy, tutaj muszę jechać, dobra. No, zobaczymy, czy Zetorek da sobie radę. Nie no, kurde, idzie. Czwórkę mu wbijam. No, tak średnio z tą czwórką bym powiedział. Nie no, rozpędzę się normalnie, kurde. Zetorek to jest sprzęcior. No, Zetorek trochę na seryjce będzie jednak. dwadzieścia osiem i pół motogodziny już ma, ja pierdzielę. Jak to, jak to leci. Dobra. Oj. <clears throat> Okej. Yy, no tak, oś-, do osiemnastej minuty mieliśmy żniwa, ale prasowania nie zaczniemy. Yy, bo weźmiemy z kombajnu, wysypiemy, no i wysypiemy cały zestaw ogólnie. I wtedy sobie skończymy odcineczek. Pięknie. No. Tutaj po rzepaczku chwasty wyszły, oczywiście. Ale to tam, yy, po tym rzepaczku talerzówka jak będzie nowa, to się przejedzie i git. I po robocie. No. Okej. Ale w lusterku rdzę ładnie widać na przyczepie. Mój Boże. Coś pięknego. No. Jednak mam powłączone te lepsze ustawienie graficzne trochę i, i tak fajniej się gra. Wiadomo, że na maksie, czyli ultra ustawieniach, jeszcze shaderach dowalonych, mi się grało jeszcze lepiej, no ale co zrobisz? <clears throat> Trzeba się cieszyć z tego, co się ma i tyle. Dobra. Zajeżdżamy tutaj, ale spokojnie nie będziemy tutaj, yy, wysypywać, bo jedziemy do kombajnu, wysypać z kombajnu. Dobra. No, tutaj resztkę kiszoneczki. Pięknie. <clears throat> Dobra.
Dobra. No. Kombajn też będzie do umycia i odstawienia już. Yy, powinno się zmieścić to. Powinno się to zmieścić na przyczepkę. No, ale czy tak będzie? Jednak tylko powinno. Dobra. Mm. Jedziemy na drugą stronę. Nie przejeżdżamy tym razem przez oborę. <laughs> Nie no. Dobra. Pyk. Kieruneczek możemy dać. Pyk. O cię pierdziele. Toż tu jest ten. Rozrzutnik. Dawaj. Dawaj trzydziestka. No, ej, no właśnie widzowie. Ostatnio my na odcinkach praktycznie nic nie robimy trzydziestką. To jest dramat. Jak tak można postąpiać? No, według mnie trzydziestka może się na nas obrazić. Dobra, ustawimy ją tutaj tak. Bo myślę, że w sumie najbliższa akcja to może być właśnie taki zestaw. Ale nie wiem. Czekajcie, tutaj gdzieś... O, to nie to. To nie to. To tu. Tu gdzieś to było. Y. Żmijka. Demontuj, zdemontuj żmijkę. Yy, no ale weź. Żmijki nie chcę, tylko ja chcę tą. Żmijka zbożowa i teraz może... O! Tu. Tu jest, dobra, tu jest dmuchawa. O! Okej. Dobra. I prawo. Sypiemy. I pójdziemy do klasa jeszcze. I weźmiemy tak i go tutaj zostawimy. No, tak więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Na razie. Cześć!